Witajcie. Dzisiaj chciałbym, dzisiaj chciałbym Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym spróbować zaprezentować przynajmniej, z jak bliska możemy kręcić filmy w Samsungu Galaxy S trzy. Generalnie chodzi o to, że, no, że do jakiejś odległości on ostrzy, tak? Później już nie potrafi obiektyw wyostrzyć. Mamy miarkę, taką prowiz-, prowizorkę zrobiłem. Mamy miarkę i mamy jakiś tam wskaźnik, czyli długopis. Rozumiem, że tak. Tu sobie klikamy, bez problemu ostrzy. Teraz mamy dziesięć centymetrów odległość od obiektywu. Wyostrzył. Zróbmy sobie siedem. Dobra, osiem. Ostrzy. siedem. O. Już pokazuje czerwony ten e, kwadracik czy prostokącik, tak? Tak jakby nie mógł wyostrzyć już. No nie ostrzy. Przejdźmy w takim razie na siedem i pół centymetra. Też nie chcę wyostrzyć. Wróćmy na to osiem. Zobaczmy, czy to... Dobra, na osiem wyostrzył. Czyli wychodziłoby na to, że około osiem centymetrów jesteśmy w stanie wyostrzyć obraz. Jeszcze raz spróbujemy może. osiem ostrzy. Przejdźmy gdzieś indziej. siedem. Teraz mamy. O, no, kliknął, że wyostrzył, zaznaczył na zielono, ale nie wyostrzył tak naprawdę. O. Niby wyostrzył, tak, bo obraz jest ostry w miarę, ale pojawił się czerwony prostokąt, czyli no, nie osiągnął ostrości takiej dokładnej. Eee, w każdym razie no, jesteśmy na siedmiu centymetrach, czyli takie bezpieczne, bezpieczna odległość do, do wyostrzenia. To jest, o, to jest właśnie ta odległość, którą mamy teraz, osiem centymetrów. Eee, jeśli chodzi o zdjęcia, to, to tak naprawdę nie wiem i musiałbym to przetestować sobie na wyłączonym kamerze, bo nie mam teraz <laughs> drugiego aparatu, z którego mógłbym kręcić. Więc spróbuję to zrobić i zaraz Wam dam znać. Dobra, żeby zupełnie nie stracić na jakości wideo, włączyłem jakiś tam negatyw. W każdym razie tylko chciałem Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o zwykły tryb przy robieniu zdjęć, to też jest tam około osiem centymetrów. Jeśli chodzi o makro, no to nie wiem, osiągnąłem tylko siedem centymetrów, czyli tak naprawdę troszkę bliżej tylko. Nie wiem, czy to może być, mieć związek z tym, że bateria mi pada w telefonie, ale myślę, że nie. W każdym razie, jeśli chodzi o sposób ostrzenia, to no, na makro osiągamy jakby jeden centymetr bliżej, no i tło jest bardziej, e, oj, sorry, <laughs> bardziej rozmyte. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.